Wysoka konkurencyjność, zmienność rynku, zerwanie łańcucha dostaw czy wysokie ceny surowców to współczesne wyzwania rynku. Aby sprostać tym wyzwaniom, niektóre firmy wybierają drogę cyfrowej transformacji, która bazuje na technologiach Przemysłu cztery zero. Bardzo ważne jest skrupulatne planowanie, które pozwala uniknąć chaosu oraz umożliwia zachowanie właściwej korelacji między poszczególnymi inwestycjami. Strategię, która obejmuje niezbędne zmiany i uszeregowane inicjatywy, można zawrzeć w tak zwanej mapie drogowej transformacji cyfrowej. Mapa drogowa nie tylko kreuje wizję przyszłości rozwoju firmy, pozwala również zaplanować inwestycje na kilka lat do przodu. Można porównać ją do budowania strategii firmy, ale w obszarze technologicznym. Budowanie mapy drogowej wiąże się z odpowiedzią na dwa pytania. Gdzie obecnie jesteśmy, czyli analizą stanu bieżącego, gdzie chcemy być i dlaczego, to znaczy ustalenie nadrzędnego celu biznesowego. Metod jest wiele. ASTOR stawia na sprawdzoną w Unii Europejskiej metodologię. Jest to przekrojowe badanie, które pomaga analizować wszystkie kluczowe obszary przedsiębiorstwa. Teraz w kilku krokach opowiem, jak ten proces wygląda w praktyce. Dobrym początkiem budowy mapy drogowej jest transfer wiedzy w formie warsztatów lub szkolenia. Ogólna wiedza o technologiach Przemysłu cztery zero jest potrzebna do uwspólnienia pojęć związanych z rozwojem technologicznym i zaznajomieniem z pojęciami dojrzałości cyfrowej osób zaangażowanych w projekt. Kolejny krok to samoocena dojrzałości cyfrowej zakładu w siedmiu obszarach transformacji. Narzędziem wykorzystywanym w tym etapie jest ankieta, którą wypełniają pracownicy różnych działów. Wspomniane obszary transformacji dotyczą ludzi, technologii, kwestii ekologicznych czy szeroko rozumianego łańcucha wartości. Na podstawie wypełnionej ankiety przygotowany jest raport wstępny, który prezentuje wyniki, mocne strony firmy oraz obszary do rozwoju. Raport obrazuje poziom dojrzałości cyfrowej zakładu w odniesieniu do polskich firm oraz europejskich. Trzeci etap to wizyta konsultantów w zakładzie produkcyjnym. Celem wizyty jest obiektywna ocena stanu przedsiębiorstwa. Rezultatem tego etapu jest pełen raport, w którym znajdują się podsumowania ankiet, wizyty w firmie oraz lista sugerowanych inicjatyw do implementacji w przedsiębiorstwie. Następnie w formie warsztatów audytorzy wraz z osobami zaangażowanymi w projekt po stronie inwestora nadają inicjatywom priorytety i określają ich wpływ na biznes. Rezultatem tego etapu jest przedstawienie schematu zależności w formie graficznej. Ułatwia to analizę i lokalizację wąskich gardeł oraz priorytetyzację obszarów rozwoju. Kolejno przygotowany jest szczegółowy plan wdrożenia dla wskazanych inicjatyw w mapie drogowej. Etap ten jest opcjonalny, a jego zakres ustala się indywidualnie. Pamiętam, jak w pewnej firmie prezes powiedział, co zresztą bardzo go ucieszyło, że dzięki temu projektowi uzyskał dodatkową korzyść, mianowicie większą współpracę menadżerów różnych działów. Udało się uwspólnić pewien pakiet działań, pomogło to zainicjować proces burzenia silosów. Warto podkreślić, że w całym procesie, jak również w Przemyśle cztery zero, bardzo ważni są ludzie. Zaufały nam takie firmy jak Volkswagen, Wedel, Bombardier, Marion i Cross i w wielu z nich z powodzeniem wdrażana jest wcześniej opracowana strategia z przełożeniem na efekt biznesowy. Jeśli to, co powiedziałem, jest dla Państwa interesujące, serdecznie zapraszam do kontaktu.